Z tej strony Artur i mam dla was kolejny odcinek na moim kanale i znaleźliśmy takiego grzybka prawdziwego, zobaczcie, i drugiego. Nie lubię podnosić grzybów. Nie. Dobra, chodźcie. Dobra. Ania!
Nagrywam.
Możesz mi dać tamte, żebym pokazał ją z bliska.
To leć.
Chodź, mama, chodź. Jak dziewczyny nie chcecie być w telewizji, to musimy pokazywać tego.
No to chodź tutaj, Artuś.
No nie wiem.
Cały czas się nagrywa.
A, zostawcie łapkę i subika. To już jakiś czwarty content. Trzeci, nie, czwarty. Przybliż tutaj plantę. Zobacz, pokaż się. Tak, pokaż. Pokaż mordeczkę. To jest jak coś dziewczyna, nie?
Ja chcę już iść do nich.
Dobra, chodźcie. Chodź, chodź, chodź. Biegaj, biegaj. Tak, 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 tak.
Artuś, wyłączam! Ma! O! Zjedzony przez ślimaki, tak. Maślak. No, wyłączaj się, Artuś.